Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj filmik z cyklu moich propozycji. Tym razem na święta wielkanocne. Mamy dzisiaj ostatnią już przedświąteczną niedzielę, niedzielę palmową. Mam nadzieję, że będzie dla Was przyjemny czas, czas relaksu. A moje stylizacje będą dzisiaj bardzo radosne, mam nadzieję, bardzo energetyczne i bardzo takie na luzie. Ja w ogóle uważam, że czas Wielkiej Nocy to jest czas przepełniony radością, przepełniony słońcem, przepełniony energią i aktywnością. Często zresztą spotykamy się na takich wspólnych naszych biesiadach rano, na śniadaniu, ewentualnie na takim wczesnym jeszcze obiedzie. Potem bardzo często idziemy albo do kościoła, albo na spacer, albo jeszcze w odwiedziny do dalszych przyjaciół, czy też rodziny. I dlatego też potrzebne nam jest coś, co doda nam energii, ale też co będzie wygodne, w czym będzie nam się dobrze siedziało, chodziło, w czym po prostu będziemy się dobrze czuli. Generalnie mówiąc, jak zawsze, nie jestem zwolenniczką kupowania rzeczy na jeden raz i jeżeli coś mi nie wejdzie jakby tutaj, wiecie, w ręce samo, to nie chodzę po sklepach, żeby kupić coś sobie na święta, ale tym razem akurat dwie rzeczy w tych stylizacjach, które zobaczycie, są całkowicie nowe i myślę, że na razie tak wstępnie mogę Wam je polecić. Zobaczymy, jak wyjdzie w przenośni, dosłownie w praniu. I pierwszą rzeczą, którą chcę Wam tutaj pokazać, to jest to, co widzicie w tej chwili na mnie, to jest sukienka. Sukienka jest bawełniana, z takiej tkaniny dresowej, bardzo ładnie uszyta. Z filmiku będzie widać, że ona jest taka tutaj lekko zbluzowana, lekko przymarszczona z przodu i z tyłu. Ma taki konkretny tutaj pasek, którym też możemy naszą talię troszeczkę sobie tutaj wystylizować albo też trochę spowodować, że ona będzie, chociaż nie do końca jej jest. Bardzo ładny, oryginalny, łydkowy dekolt, który też rzadko występuje w tego typu sukienkach. Luźny rękawek, taki troszkę kimonowy, który ja bardzo lubię. No i przede wszystkim niesamowity, miły materiał. Kieszenie jeszcze ma, to też dla mnie często jest plus w takich stylizacjach. No i tak myślę, że dobrze będzie pasowała i do takich bardziej uroczystych stylizacji, ale także na co dzień, na przykład do moich sportowych butów białych Adidasów już mierzyłam i wygląda naprawdę bardzo dobrze, a bawełna oddychająca, miękka, to też przy okazji jeszcze jest plus.
Kupiłam ją w firmie Sisters chyba. Podlinkuję Wam na dole. Zaglądnijcie, bo jest tam ogrom różnego rodzaju takich właśnie luźnych, ale jednocześnie bardziej troszeczkę takich niezwyczajnych, o tak może powiem, stylizacji, czyli myślę, że będzie to dobra propozycja dla tych z Was, które tak jak ja lubią rzeczy eleganckie, ale lubią rzeczy bardzo wygodne i przede wszystkim takie, które można nosić w różnych zestawieniach. Jak ona mi się będzie sprawdzała, zobaczę dopiero, wiecie, te rzeczy często widać, jakie są jakości po kilku praniach, ale na razie mogę powiedzieć, że bardzo przyjemna, bardzo miło się ją nosi i jak oglądacie mój filmik, to najprawdopodobniej właśnie czas spędzam w pracy i jestem ubrana w tę właśnie sukienkę. A to tak, żeby tylko tutaj powiedzieć, to nie jest żadna reklama, pieniądze żadnej nie dostałam, ani żadnej propozycji. W każdym razie kupiłam je za własne pieniądze. I druga rzecz to są buty, takie buty lorcy, mokasyny, tak naprawdę właśnie zastanawiam się, jak je nazwać. Buty w każdym razie na płaskim obcasie, zamszowe, kupiłam w CCC, korzystając z wiosennej promocji. Ona chyba jeszcze dzisiaj jest 20%. Ja miałam troszkę większą promocję, bo dostaliśmy mieszkanki chyba Wrocławia informację, że we Wrocławiu w piątek do godziny 14 mamy dodatkowe jeszcze do 20%, 10% zniżki. Także buty super, wydaje mi się, że będą świetne do spodni, do krótkich spodenek, także w takich już letnich stylizacjach, no oczywiście do spódnic, do sukienek także. Także teraz nie przedłużam i zapraszam Was już na moje propozycje na wielkanocne spotkania.
No i właśnie ta sukienka w pierwszej stylizacji. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię sukienki, ponieważ tak naprawdę wystarczy niewiele dodatków, które tylko nie przeszkadzają sukience być na pierwszym planie i już mamy to, mamy tę stylizację. Jeśli chodzi o dodatki, dobrałam do tego kolczyki perełki, które jakby odzwierciedlają ten wzór na sukience, bransoletkę także z takich drobnych kuleczek. Ona jest przywieziona z Chorwacji, to jest bransoletka z marmuru. A kuleczki w ogóle, perełki są jeszcze z lat 70. od mojej mamy, także mam coś starego, coś nowego. Do tego baleriny, w ogóle baleriny są teraz bardzo modne w tym sezonie, zwłaszcza takie te z tymi odkrytymi piętami. No i mamy tutaj taki bardzo wiosenny, delikatny strój, radosny, wygodny. No muszę Wam powiedzieć, że to będzie właśnie moja sukienka tegorocznej Wielkanocy.
Bardzo wiosenny, radosny wzór kwiatowy. Kwiaty w tej chwili, zwłaszcza duże kwiaty, takie malarskie kwiaty, są bardzo mocno w trendach. Do tego tutaj mamy piękny, pastelowy kolor i już się aż chce żyć, chce się uśmiechać. Dobrałam do tego srebrne dodatki, te, które widzicie w tej chwili też baleriny. Na ręce mam srebrną bransoletkę z takimi kolorowymi cyrkoniami. To są kolory w kolorach tego wzoru. Srebrne kolczyki z cyrkonią i to wszystko. Moja propozycja dla tych, którzy nie bardzo lubią pastele i różowo-niebiesko-beżowe kolory. Teraz mamy tutaj kwiaty, znowu bardzo modny wzór. Na tej sukience też są dodatki w kolorze czarnym, dlatego też dobrałam do niej szpilki, czarne, zamszowe szpilki na takim metalicznym obcasie. Biżuteria to srebrna bransoletka i srebrne kolczyki. Myślę, że ta stylizacja, chociaż też ma tutaj ciemne akcenty, ciemne kolory, wygląda również wiosennie, właśnie dzięki tym kwiatom, no i takim bardzo ładnym śmietankowemu kolorowi tła, na którym kwiaty są widoczne. Chyba najbardziej na luzie taka stylizacja. Myślę, że tutaj bardzo dobrze pasuje do tego też taki rozpięty kołnierzyk albo też postawiony kołnierzyk. Właśnie dodaje całości takiego luzu i dobrze gra z każdym elementem tej stylizacji. Mam tutaj założoną jasną spódnicę. Gdybym chciała, mogłabym założyć także spódnicę w kolorze jasnego jeansu, ale wybrałam tym razem jasną. No i mamy tutaj też mokasyny. One w rzeczywistości mają troszkę jaśniejszy kolor. A myślę, że taka radosna kreacja też może być propozycją na wielkanocny czas. Ten komplet już widzieliście, to jest bluzeczka taka sweterkowa z Zary, do tego dobrałam jasną spódnicę i te buty, które widzieliście wcześniej, i delikatną srebrną biżuterię. W ogóle jeżeli macie takie jakieś bluzeczki sweterkowe, być może macie nawet takie w charakterze bliźniaków, to w tej chwili to jest bardzo fajna propozycja. Poza tym ona zawsze wygląda dobrze, bo jest jednocześnie i szykowna, i taka współczesna, <laughs> że tak powiem. Także też można poszukać jej w swojej szafie.
I ta sama spódnica w zestawieniu, który ja bardzo lubię. Dodałam do niej sweterek, kardigan kaszmirowy i jedwabną bluzkę w kolorze złotym, żeby podkreślić taki elegancki wymiar tej stylizacji. Dodałam także długie, złote, złocone kolczyki, a troszeczkę inaczej złożyłam włosy. I już, i mamy to. I mam nadzieję, że Wasze święta będą też przyjemne i że dobrze spędziliście czas dzisiaj, odrywając się troszeczkę od tych przedświątecznych porządków. Do zobaczenia już we wtorek.